Witamy Was na relacji z turnieju w Leśnych Lisach. Z tej strony Hipnotyzer i
Siemaneczko, tu Huzar!
zaczynamy pierwszą rundę naszego turnieju wczorajszego i już Wam tutaj będziemy razem dzisiaj komentować. I już mamy tryb automatyczny. Zobaczymy, co się dzieje, kogo wybraliście. Mamy komplet zawodników w dzisiejszym turnieju, dziesięciu zawodników, graczy. I co się tutaj dzieje? W środku już tutaj zaczyna Stu i Pingwin. E,
I Raf z góry atakuje.
tak.
Widzimy, że robią fokus na tego Stu,
A jest stu, na, na Stu, tak. E, w środku tu już Leon, ale to był chyba tylko sobowtór. W środeczku tam teraz Tara z Mortisem. Z boku jest Edgar. I kogo my tam mamy jeszcze? Surge'a, który też znalazł się bezpiecznie w krzaczkach. Mortis. No ciekawe, ciekawe postacie. Osiem, ośmiu was zostało i Bibi z sześcioma będzie tutaj rozdawać karty. Tak myślę. Jest Stu, który też się gdzieś tutaj ucieka, ratuje. Pingwin, bardzo fajna postać na tą pla-, planszę. Yy, mamy Rafsa.
który walczy z Bibi
Tak, Bibi tutaj, Bibi tutaj, nie wiem, czy miała lagi, czy tak chodziła, ale, ale coś tutaj tak udało jej się tam gdzieś przebiec. Zobaczymy tą Tara, Mortis zaczajony. Ależ was tu jest ośmiu, ależ ten poziom tutaj jest wyśrubowany, nikt nie chce zginąć. Ledwo Stu gdzieś ucieka, jeszcze ucieknie, zdąży uciec. Ależ prawie, prawie mu się udało, ale jeszcze nie. Mamy Bibi zaczajoną w krzaczku, mamy Surge'a, który szuka walki, mamy Pingwina, który wypuszcza działka. No, dużo się dzieje, sześciu, naprawdę mocno, dobry atak Edgara, ale jednak przejechał się Edgar na Surge'u. Mortis cały czas w krzakach, cały czas schowany, cały czas przyczajony. Bibi, która tutaj no, musi tutaj działać, bo jest ten atak nie, nie na dystans, jest znowu tak, o, ale atak Mortisa na Surge'a jednak wykorzystał to szybkie skoki Mortisa i już mamy czterech zawodników. Mamy Bibi, mamy Mortisa, mamy Pingwina i mamy Rafsa.
i pułkownika Rafsa.
Tak. I zobaczymy, co się tutaj będzie działo. Bibi szuka, tak, żeby wepchnąć pewnie Rafsa w krzaki. Tutaj mamy walka Pingwin kontra, kontra Mortis, mamy trójkę zawodników, mamy wielkie starcie, mamy, mamy, mamy tak, mamy Bibi, tak jest, siedem kontra dziewięć.
Mortisa i Bibi.
No kto tutaj kogoś pociągnie? No zobaczymy, czy uda się Bibi wepchnąć Mortisa w krzaki, czy Mortis doskoczy. Zobaczymy, czarują się jeszcze, cały czas tutaj szukają, kto kogo zaatakuje, gdzie tutaj, tam, a tak jest minimalna różnica, jednak Mortis mocniejszy, jednak Mortis mocniejszy, gratulujemy graczowi Killer.
Kto wygra? O, o, kto wygra? Mortis.